Co jest do tego potrzebne? No, po pierwsze muszę uświadomić sobie znaczenie tego, że te zasady będą miały swoją funkcję, będą pomagały mi w organizowaniu pracy tego zespołu i będą pomagały samym ludziom.
A możesz dać przykład takiej zasady?
No to są takie elementarne rzeczy dotyczące na przykład spóźniania się, obecności na spotkaniach, wywiązywania się z zadań, które zostały mi polecone, organizacji pracy.
Czyli jeżeli jako przełożony na jakimkolwiek szczeblu są pewne zasady i ja je sprawiedliwie przestrzegam, ale też wymagam, oczekuję i sam pokazuję swoim zachowaniem, że ich przestrzegam, to mam szansę na zbudowanie autorytetu na poziomie tych zasad, tak?
Tak, i to jest bardzo ważne, na co zwróciłaś uwagę, że ja też sam muszę tych zasad przestrzegać. To znaczy lider nie jest osobą, która może tylko te zasady ustanawiać, tylko oprócz tego musi sama się do tych zasad stosować, ale musi też te zasady egzekwować. I to jest taka pułapka, w którą myślę wielu liderów, z którymi miałem okazję rozmawiać, wpada, że ustanowili kiedyś zasady, ustanowili pewne reguły współpracy, nawet sami się do nich stosują, natomiast nie zawsze egzekwują je ze strony osób, z którymi współpracują. To jest miecz obosieczny. Ustalenie zasad zawsze będzie wymagało ich egzekwowania.